Bransoletka z ładowarki, telefon w gumce i odtwarzacz w kocich uszkach. Oglądaj w naszym nowym wideo nietypowe sposoby na zebranie gadżetów do szkoły. Lekcja w szkole Troom Troom się zaczyna. Rozalka w każdy możliwy sposób ignoruje zajęcia. Ona przygotowuje się do solowej kariery i musi cały czas ćwiczyć. Grammy w szkole nie rozdają. Lekcję prowadzi nauczycielka Oliwia Kaktus. Ona robi uwagi roztargnionej uczennicy. Rozalka nic nie rozumie. Jej koledzy mają w tym duże doświadczenie. Oni wiedzą, jak przetrwać na lekcjach i proponują Rozalce tajemniczy gadżet. Zabierz słuchawki w zwykłej temperówce. Podwójną temperówkę rozcinamy gorącym nożem. Wycinamy jedną temperówkę. Z ołówka zestrugujemy wiórki. Oklejamy wiórkami wewnętrzne ścianki pojemnika. Używamy taśmy klejącej. Przewlekamy słuchawki przez otwór w pokrywce. Przewód chowamy do pojemnika i zamykamy temperówkę. To manewr taktyczny na najwyższym poziomie. Przykryć słuchawki wiórkami to mogli wymyślić tylko szkolni szpiedzy z doświadczeniem. Rozalka może kontynuować przygotowania do kariery muzycznej. Rozalka pilnie potrzebuje ładowarki do telefonu. Jesteś we właściwym miejscu. W głębi swojej kurtki Ben ukrywa wszystko, co jest potrzebne do przetrwania w szkole. To cały sklep techniczny. Nieoczekiwana uwaga nauczyciela zmusza Bena do jego zamknięcia, ale on zdążył przekazać Rozalce pomocny piórnik. Dekorujemy piórnik kolorowymi kwiatuszkami. Z gumki sklejamy dwie pętle. Wklejamy do środka piórnika, bliżej do ścianki. Wkładamy w pętli przenośną ładowarkę. Zaznaczamy na ściance bocznej prostokąt do kabla U S B. Wycinamy otwór. Wkładamy kabel ładowania do gniazdki ładowarki przenośnej. Tak od razu i nie domyślisz się, że w tym piórniku schowana jest przenośna bateria, a wyjście jest wykonane na zewnątrz. Jak chytrze, nauczyciel o niczym się nie dowie. Rozalka znalazła ładowarkę, pozostało tylko zdobyć kabel do ładowania. Spokojnie, kochanie, Stevie pomoże, ma ukryty kabel U S B w rękawie. U S B kabel owijamy dekoracyjnym przewodem.
Zawieszkę nawlekamy na przewód i mocujemy na środku przewodu. Plastikową część złączy U S B malujemy farbą akrylową. Za pomocą cienkiego drutu mocujemy na końcach zapięcie do bransoletki. Akcesoria do gadżetów. Akcesoria do gadżetów wyglądają jak ozdoba na rękę. Rozalka pierwszy raz ładuje telefon za pomocą bransoletki. I co najważniejsze, nauczyciel nie robi uwag. Ups, zdaje się, że Rozalka została zdemaskowana. Nie można spokojnie siedzieć na telefonie na lekcji. Ech, od razu widać, że Rozalka jeszcze nie ukończyła kursu młodego szpiega. Ona w ogóle nie umie chować gadżetów na lekcjach, jak to robi guru maskowania Ben. Jego telefon jest zawsze pod ręką z prawdziwym super sliderem. Modelinę cienko rozwałkowujemy. Wycinamy kwadrat o boku siedem i pół centymetra. Z pozostałej modeliny formujemy dwie prostokątne kostki. Rurką wyciskamy w każdej po dwa kółka. W mniejszej kostce za pomocą rurki robimy dwa otwory. Zawijamy dwie przeciwległe krawędzi kwadratu. Wszystkie części pieczemy w piekarniku według instrukcji na glinie. Dwie metalowe rurki o długości dwudziestu dwóch centymetrów malujemy niebieską farbą w sprayu. Z zimnego foamiranu wycinamy cztery paski o, o szerokości dziewiętnaście milimetrów. Zakładamy na pasek dwa półkółka. Sklejamy krawędzi. Robimy dwie części. Zamrożone gliniane części malujemy farbami akrylowymi. Sklejamy podstawę. Do podstawy przyklejamy mocowanie. Rurki wklejamy w kostkę. Nawlekamy na nich mocowanie. Zaklejamy drugą kostką. Do obu kostek przyklejamy zapięcia z foamiranu. Zakładamy konstrukcję na rękę. Ben prezentuje swój wynalazek. Teraz on jest prawdziwym Slidermanem. Z takim urządzeniem telefon można łatwo wyjąć i schować w kilka sekund. Teraz przyjaciele znają jeden szpiegowski trik więcej. Ledwo otrzymawszy nowy telefon, Rozalka popełniła ten sam błąd. Telefon trzeba trzymać w tajnej kieszeni, na przykład w dużej gumce. Starannie owijamy telefon folią spożywczą.
Do skrobi dodajemy silikon budowlany. Szybko zagniatamy miękką masę. Malujemy ją farbą akrylową. Posypujemy skrobią i rozwałkowujemy na desce. Wycinamy według kształtu telefon z dodatkiem. Obrysowujemy telefon ołówkiem i wycinamy otwór na telefon i otwór na kamerę. Na tylnej stronie obudowy farbą akrylową malujemy logo gumki. Wkładamy telefon w etui. Z takim etui od razu nie zrozumiesz, co to jest, telefon czy gumka. Ścieraj ślady ołówka i lajkuj jednocześnie, a nauczyciel nic nie zrozumie. Panna Oliwia Kaktus też nie może się obejść bez gadżetu na lekcji. Właśnie teraz nadszedł ważny komunikat. Uczniowie muszą wykonać ćwiczenia, a panną Oliwię pilnie wzywa dyrektor. Niezauważone to mi... Niezauważone to nie minie. Tablica pozostawiona bez nadzoru. A to oznacza, że nadszedł czas, aby przeprowadzić teoretyczną lekcję przetrwania w szkole dla początkującej Rozalki. Doświadczone wygi rysują proste równanie, uczeń plus telefon równa się szkoła. To już wyuczony materiał. A teraz nowe zadanie, jak dyskretnie zabrać pendrive. Odpowiedź jest prosta. Na gumce zaznaczamy rozmiar cienkiego pendrive'a. Część gumki odcinamy, to będzie pojemnik z pokrywką. Wycinamy otwory na pendrive. Wkładamy pendrive do środka i zamykamy pokrywkę. Oba profesorowie maskowania podziwiają swój wynalazek. U B S gumka to doskonały kamuflaż dla pendrive'a. Podekscytowana Rozalka od razu zaczęła żuć swój lunch. Z U S B gumką wszystko jasne, można śmiało poprawić notatki. Profesjonaliści nie pozostawiają po sobie pisemnych poszlak. A teraz zadanie domowe dla Rozalki: dyskretnie zabrać telefon na lekcję. Pestka! Rozalka szybko się uczy, dlatego od razu przygotowała lunchbox z podwójnym dnem. Przygotowujemy dwa lunchboxy, większy i mniejszy. Gruntujemy akrylowym podkładem. Malujemy oba lunchboxy farbami akrylowymi. Na pokrywce rysujemy pysk.
Do jednego lunchboxu kładziemy jedzenie, a do drugiego telefon. Ta dziewczyna jest bardzo zdolna. Ben i Stevie jeszcze nie spotykali takiego wynalazku przez całą swoją karierę. Tak trzymać, Rozalka. Nauczycielki długo nie ma. Uczniowie odczuli smak wolności. Nagle pojawia się postrach szkoły pani Maria. Z prędkością światła robimy porządek. Uff. Uczniowie starannie piszą i tylko Ben knuje nowy plan w swoich futrzanych uszkach. Dlaczego on przemienił się w kota na lekcji? Ze sztucznego futra według szablonu wycinamy cztery kocie uszka. Zszywamy uszko z dwóch części z podstawą z drutu wewnątrz. Nadmiar drutu obcinamy. Równamy futro. Drugiego uszka nie zeszywamy całkowicie, zostawiamy mały otwór. W otwór wklejamy rzep. Przyklejamy uszy do opaski za pomocą kleju na gorąco. W uszko z kieszonką wkładamy odtwarzacz. Okazało się, że Ben celowo założył dziwne kocie uszy. On przygotowuje się do musicalu Koty i słucha odtwarzacza prosto z prawego ucha. Przyjaciele nie pojmują, skąd brzmi sztuka. To nowy wynalazek Bena, koci odtwarzacz. Gadżet Bena jest pod patronatem Towarzystwa Ochrony Zwierząt. Pani Maria dała uczniom zadanie, a sama tymczasem cicho schowała telefon do podstawki na książkę. Od kija do selfie odkręcamy górną część z uchwytem do telefonu. Przywiązujemy ją do podstawki na książki z pomocą dekoracyjnego przewodu. Chowamy telefon w podstawce. Jaki przydatny pomysł! Podczas lekcji pani Maria zdążyła obejrzeć film pięćdziesiąt odcieni fizyki i kilka odcinków kanału Troom Troom. To praca marzeń. Spodobało Ci się nasze pomysły, jak zabrać gadżety do szkoły? Pisz w komentarzach, gdzie Ty ukryjesz telefon, słuchawki i ładowarkę. I nie zapomnij kliknąć lubię to, subskrybuj nasz kanał i naciśnij dzwonek, aby nie przegapić nowych szkolnych lifehacków na kanale Troom Troom.